Siemanko moi kochani, a więc mamy to. Jest już grudzień, a jak grudzień, czyli możemy otwierać kalendarze adwentowe. Ale zanim przejdziemy do kalendarzy adwentowych, chciałam Wam pokazać, jaki upominek dostałam od mojej koleżanki. Z jakiego powodu zaraz Wam powiem. Ale pomyślałam, że to dobra inspiracja jest do um, prezentu świątecznego, czyli do dodatku do prezentu świątecznego. No nie oszukujmy się, każdy czeka na coś większego, bardziej ciekawszego niż żel pod prysznic czy krem do rąk. A tu właśnie się zna- znajduje w tym zestawie żel pod prysznic, krem do rąk i mm, balsam do ciała. Ale jest ładne opakowanie, zapach cynamon, pomarańcza i imbir. Takie świąteczne zapachy. Myślę, że to fajny pomysł, bardzo polecam. No właśnie, z jakiej okazji dostałam ten upominek? To jest taki upominek do dalszego działania. Zdałam egzamin na prawo jazdy, był to egzamin teoretyczny. Tak, tak. Są tacy delikwenci jak ja, którzy jeszcze tego prawo jazdy nie mają. Mam nadzieję, że to się niedługo zmieni. A więc pod ten egzamin zdany łyczek wina się należy. Mm. Resztę skonsumuję troszkę później. Pewnie się niektórzy spytają, dlaczego tylko egzamin teoretyczny. No niestety tu tak w Niemczech jest, że najpierw trzeba zdać ten egzamin teoretyczny, dopiero mieć naukę jazdy i egzamin praktyczny. No jeszcze troszkę przede mną stresu. A jeśli chodzi o stres, no niestety nie obyło się bez komplikacji. W moim przypadku to nic nowego. No tak, a jakie to komplikacje? Postanowiłam zamówić taksówkę parę dni wcześniej, żeby wiecie, bezstresowo było, na lajciku przyjeżdża po mnie, jadę, zdaję i wracam. No niestety, Nikt nie, nie zapisał mojego zgłoszenia, więc wyobraźcie sobie moją minę, gdy usłyszałam, że nie mają takiego zgłoszenia w kalendarzu. Cisnęły mi się na język bardzo niecenzuralne słowa, ale się powstrzymałam i tak w miarę kulturalnie wytłumaczyłam, że mam to w czterech literach, co zrobią. Muszą mnie przyjechać odebrać, bo mam ważny egzamin. Dzięki Bogu to był znajomy z tej firmy, no i przyjechał po mnie, bo gdyby to była jakaś firma, że dzwoni ktoś, kogo naprawdę nie znają, po prostu powiedzieli, nie mają ludzi, mają inne terminy i by było po wszystkim. No udało się. Ale dojechałam na ten egzamin z językiem na brodzie. Jak usiadłam przed tym monitorem, miałam już wszystko naprawdę gdzieś. I tak sobie pomyślałam, albo się uda, albo się nie uda, no trudno. Trzeba żyć dalej. I jakie było zdziwienie z mojej strony, gdy zobaczyłam na monitorze, że się wyświetla na zielono egzamin zaliczony. Naprawdę patrzyłam się kilka razy, aż w którymś momencie egzaminator do mnie powiedział, czy nie ma zamiaru Pani już wstać? Więc grzecznie wstałam, wzięłam w rękę wydrukowany wydruk z potwierdzeniem, że egzamin jest zdany. No i w końcu mogłam odetchnąć pełną piersią. Jeden etap za mną i wracając do domu nie muszę myśleć, że znowu muszę siedzieć nad pytaniami. Czyli udało się. Dobra, bo Was zanudziłam. Ym, przejdźmy do otwierania kalendarzy. Zaczniemy od kalendarza z firmy Balea. Czekajcie, jedyneczka jest tu. Muszę otworzyć. Dobra, mamy tutaj żel do mycia. Taki malutki, podręczny. Bardzo fajny. Z gliceryną. No. Drugi numerek. Ok. Tuż, o Jezu, po niemiecku chcę mówić, przepraszam Was. Żel pod prysznic, pięćdziesiąt mililitrów. Praktyczny, akurat takie na wyjazdy. Przyda się. Wiecie co? Może tak otworzę, zobaczę. No, ładnie pachnie. Lecimy dalej. Następnym kalendarzem będzie kalendarz Zalando. Jedyneczka, jedyneczka. A, tu mamy. O, duży karton.
W Zalando mamy z firmy Babor. To są... O Jezu, brakuje mi słowa. Ampułki, Boże, wiecie jak to jest, wieczór się zbliża, a moja głowa już nie myśli. To są ampułki Perfect Glow. Sprawdzę, ile tego tu jest. A, proszę, sporo. No, jak na pierwsze okienko, fajnie, fajnie się zapowiada. Nie powiem. Zobaczymy, co jest w okienku drugim. A, mam. W okienku drugim mamy... Co tu mamy? A, to jest y, maskara z Bobbi Brown. Taka mała, mam nadzieję, że dobrze widać. Powiem szczerze, że mi się przyda. Wiecie, do torebki na wyjście nie potrzeba dużego opakowania brać. Dobra, zobaczymy, co jest w Glossy Box. Muszę najpierw przestawić moje winko. Dobrze, łyczek się przyda. W końcu zasłużyłam sobie. Dobrze, jedyneczka, jedyneczka. A, mamy jedyneczkę. Coś ciężkiego. Gdzie alasianko? A, widzę, widzę. Mamy tutaj, poczekajcie. Mm, Golden Glow Body Oil. A, to jest y, olejek do ciała z drobinkami y, złota. Proszę bardzo. Y, I tu mamy pięćdziesiąt mililitrów. No, fajny, fajny. Jak na lato elegancko będzie. Będę się błyszczeć jak psu jajca, za przeproszeniem. Dobra, szukamy dwójeczki. Taki żarcik dzisiaj. A tu mam. I tu jest leciutkie coś. Czekajcie. Może te śmieci z powrotem. I tu mamy bazę pod makijaż do powiek.
piętnaście mililitrów. No, fajne. Powiem szczerze, zadowolona jestem. Ciekawe, co tam będzie w e, następnych, ale to będziemy otwierać w następnych dniach. Na dziś, moi kochani, to by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo, że zostaliście ze mną do końca. Zapraszam do łapek w górę, komentarzy, subskrybowania mojego kanału. To mnie bardzo motywuje do nagrywania następnych. Zobaczymy się w następnym filmie. Cześć!